Cześć, witajcie. Jako że nie nagrało mi się od sam początek, jak od, odkąd przyjechałem do garażu, yy, zakres prac, który zacząłem robić, więc robię update od nowa. Tylko nie zobaczycie rozebrania, jeśli chodzi o nagrzewnicę, <clears throat> bo dzisiaj, jak widzicie, jestem tylko sam. Niestety nam Jacka rozłożyło, więc zdrówka mu życzę. Moi drodzy, no jestem dzisiaj tutaj, żeby odświeżyć nasz cały garaż, trochę to posprzątać, zobaczyć mniej więcej teraz, co w nim jest i posiadamy. No jedyna aktualizacja, którą na razie zrobiłem, to jest, już zmieniam wam kamerę. Rozebrałem starą nagrzewnicę na ropę. Ja już wiem, że jest transformator nagrzewnicy świec walnięty, więc spróbuję zaraz wam nagrać, jak spróbuję to odpalić na krótko, czyli bez świecy żarowej, z płomienia z palnika i może w końcu będzie tutaj przyjemnie, bo niestety na dworzu nie jest za ciepło, minus pięć stopni, więc no garaż na chwilę obecną już jak no dobrą godzinę tu jestem, zanim to rozebrałem. No to pojawiła się temperatura jeden na plus. Więc no jest mało przyjemnie, nie powiem, że nie, więc dobra. Zabieram się do roboty i kolejną aktualizację wam niedługo puszczę. Dobrze, moi drodzy, no wstępnie przygotowałem ścianę do malowania. No i zabieram się teraz za odświeżanie na kolor M tysiąc, czyli taki jasno-szary. Domieszka własnych kolorów. Zobaczymy, czy to będzie mi jednak tutaj pasować. No i co? Zabieramy się za działanie. I zaraz będę wam określał kolejne etapy, które będziemy tutaj przechodzić. No i już w tym momencie jesteśmy część po naszym malowaniu. Też, że jednak dobra farba to dobra farba. Przygotowanie, gruntowanie i nawet jak teraz temperatury są niskie, farba bardzo ładnie się chłonie. Zaraz przejdę w drugą stronę. I jak widać, różnica duża. I teraz zabieramy się za naszą czarną stronę i działamy dalej. Nie ma miękkiej gry.
No i dobrze. Mamy kolejny etap za sobą. Czyli tutaj, gdzie była cała ta szarość, czy czarna ściana niby, tak? Jak widać, zostało wymalowane. Drugi kąt też został już wymalowany. Na razie, no, jak widać, no jest nieład artystyczny. Odwrócę kamerę. Przykładam rzeczy. No stop w kółko, więc no na lewo i prawo, no ale no widać, no. Tu już odmalowane, przyjechała nowa, czy nowa, no używana skrzynia z szufladami. No i cały czas staram się coś działać, tak? No nie powiem, brakuje mi trochę miejsca. Ale zaczyna wyglądać to coraz lepiej. I teraz zostaje mi jeszcze, no, widać różnicę. Cała ta ściana. No dobrze, to już jesteśmy prawie na półmetku. Zostaje mi ostatnia ściana do pomalowania, która no jeszcze ostatni raz już, mam nadzieję, że już będzie taka brudna. Ostatni półmetek, no i widzimy się, jak ją odmaluję. No dobrze, no zakończyłem chyba na dzień dzisiejszy ostatni etap, jeśli chodzi o odświeżanie. Chciałem więcej zrobić, ale jak widać zeszło mi się trochę i no już nie ukrywam, już nie mam sił, tak? Jeszcze to nie wygląda jak garaż, warsztat, ale no już no wiadomo, no trzeba porobić jeszcze inne rzeczy, żeby to zacząć się dopiero układać. No, segregować, wieszać na tablicach, na półkach. Ale mam nadzieję, że chociaż efekt widać odświeżenia jest. No wiadomo, na razie to wszystko, co było, wisi, bo się trzeba zastanowić, co można wyrzucić. No ale no mówię, tak jak wcześniej powiedziałem, skrzynia jest. I dużo świeżej, tak? Schludnie, ładnie, szaro. Bez pająków w końcu, dużych. No i działamy dalej, tak? Mam nadzieję, że w jak najkrótszym czasie uda mi się zrobić więcej i może Jacek wróci w końcu z choroby i pomoże mi trochę, to będzie dużo szybciej. Więc co, no, na dzisiaj dziękuję Wam bardzo i miłego oglądania i widzimy się następnym razem. Cześć!